Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Żuk i od ponad osiemnastu lat zajmuję się szkoleniami dla handlowców i menedżerów. Wcześniej sam pracowałem jako handlowiec, a potem zarządzałem zespołami sprzedaży jako sales manager w kilku branżach. Przez ostatnie ponad osiemnaście lat przeszkoliłem prawie dwieście firm. Spędziłem na rynku i salach warsztatowych ponad osiemnaście tysięcy godzin. Od dziesięciu lat specjalizuję się w projektowaniu działań doradczych i szkoleniowych dla polskich banków spółdzielczych z zakresu profesjonalnej obsługi klientów w kontakcie telefonicznym. Z telefonem pracuję na co dzień, wykonując zimne telefony do potencjalnych kontrahentów. W mojej bibliotece trenerskiej znajduje się wiele setek realnych rozmów, które podczas szkoleń stanowią swoiste laboratorium, w którym uczestnicy szkoleń mogą je odsłuchiwać, poddawać analizie, a następnie samodzielnie inicjować własne rozmowy. Taki trening to najlepsza metoda do pozbywania się niechcianych nawyków i zastępowania ich tymi skutecznymi. Nagrałem i odsłuchałem i przeanalizowałem w swojej biznesowej praktyce około półtora tysiąca rozmów. Właśnie dlatego czuję, że jestem praktykiem i chcę się z Tobą podzielić swoim doświadczeniem. W trakcie szkolenia efektywna rozmowa handlowa z kontrahentem, na które Cię serdecznie zapraszam, przekażę wiedzę teoretyczną oraz konkretne umiejętności praktyczne, które omówię na przykładach w różnych sektorach i branżach. Na szkoleniu będziesz mógł wspólnie ze mną nagrać, odsłuchać i przeanalizować wiele rozmów pod różnym kątem. Cały zakres tematyczny szkolenia został podzielony na cztery moduły. Moduł pierwszy to inicjowanie kontaktu. W tym module dowiesz się, w jaki sposób poszukiwać kontrahentów i kontaktów do nich. Z jakich źródeł pozyskiwać wiedzę na ich temat, na temat potencjalnych kontrahentów, niezależnie od sektora i branży, w którym działa Twoja firma. Co powinno być celem inicjowanej przez Ciebie rozmowy, jak się do niej nastawić i przygotować. Elementy i czynniki decydują o tym, że zimna rozmowa dobrze się układa i możesz zrobić dobre wrażenie na rozmówcy. W jaki sposób prowadzić rozmowę, kiedy wiesz, że osoba odbierająca to asystentka lub pracownik biura, który pośrednio decyduje o tym, czy przełączyć cię do osoby decyzyjnej. Czyli jak rozmawiać, żeby zostać przełączonym. Moduł drugi to rozmowa z osobą decyzyjną. W module tym dowiesz się, w jaki sposób przedstawiać swoją firmę, żeby zachować wiarygodność i zbudować przestrzeń do dalszej rozmowy. W jaki sposób analizować swoje rozmowy, które średnio przecież trwają sto osiemdziesiąt sekund i na które z-, na niektóre z elementów w tych rozmowach możesz realnie wpływać, a na które nie. W jaki sposób zredagować mail w ślad za przeprowadzoną rozmową tak, aby zachować relację z rozmówcą i wytyczyć dalsze kroki do kontaktowania się. W jaki sposób prowadzić rozmowę, gdy rozmówca chce ją zakończyć, nie dając sobie i tobie szansy na przedstawienie intencji twojego telefonu.
Moduł trzeci to umawianie spotkań z klientami. W tym module dowiesz się, w jaki sposób pokierować rozmową, żeby zasugerować potencjalnemu kontrahentowi możliwość kontaktu lub spotkania. W jaki sposób kierować rozmową tak, aby utrzymać relację z rozmówcą, nawet gdy w trakcie pierwszej rozmowy nie dojdzie do zgody na spotkanie. Jak pokierować rozmową w sytuacji, kiedy kontrahent odrzuca propozycję spotkania. W jaki sposób pozyskać zgodę na utrzymanie kontaktu mailowego, aby kontrahent w naturalny i świadomy sposób zgodził się na utrzymywanie z Tobą takiego właśnie kontaktu. Oraz jak zredagować mail w ślad za taką rozmową. Moduł czwarty to radzenie sobie z obiekcjami i reakcjami obronnymi. W tym module dowiesz się, w jaki sposób niwelować potencjalne obiekcje i wątpliwości, które mogą wynikać z niezrozumienia po stronie rozmówcy i braku zaufania. Będziesz miał okazję przećwiczyć różne sytuacje, w których kontrahenci dystansują się od spotkania, nie chcą finalizować ustaleń lub odwlekają decyzję w czasie. Jak reagować na skrajnie trudne postawy, z którymi możesz niejednokrotnie zetknąć się podczas zimnych rozmów? Zanim jednak zaczniemy takie szkolenie, pozwól, że podzielę się z Tobą pewną refleksją. Dlaczego nie lubimy zimnych telefonów? Bo wyczuwamy, że te telefony nie są tak naprawdę skierowane do nas. Bo wyczuwamy, że komuś nie zależy na relacji z nami, tylko na zimnej sprzedaży poprzez taktyki i techniki manipulacyjne, które mają nas skłonić do określonego zachowania lub działania. Zadaj sobie tylko pytanie, ile razy zignorowałeś lub odrzuciłeś taki właśnie telefon i prawdopodobnie nie są to pojedyncze przypadki w tygodniu czy w miesiącu. Dzieje się tak, ponieważ zimne telefony są najczęściej słabej jakości, a osoby, które je wykonują, działają schematycznie, bez większego zaangażowania. Rozmawiamy niechętnie lub ucinamy, ucinamy taką rozmowę, kiedy mamy do czynienia z osobą zimną, niezaangażowaną, działającą według utartego szablonu lub skryptu. Nie lubimy takich telefonów, bo są słabej jakości. Osoby, które odrzucają takie telefony, potem same odczuwają opór przed dzwonieniem, bo również boją się odrzucenia. To naturalne. Szkolenie, na które Cię zapraszam, jest po to, żebyś przestał się obawiać, zachował naturalność i uwierzył we własny potencjał. W pierwszej kolejności wystarczy zadbać o jakość swojego telefonu. Na koniec przed szkoleniem jeszcze jedna refleksja. Na rynku jest wielu trenerów biznesu, którzy mają fantastyczną wiedzę i osobowość. Niewielu z nich jednak wyznaje i stosuje w praktyce zasadę najpierw zademonstruj i pokaż, potem zachęcaj i inspiruj innych do stosowania. Tak właśnie będą wyglądały spotkania ze mną. dziewięćdziesiąt procent to praktyka i metodyka działania, dziesięć procent to transfer wiedzy. W trakcie szkolenia nagrasz, odsłuchasz i przeanalizujesz minimum kilkanaście rozmów. Będziesz zatem mógł nie tylko słuchać o tym, jak najlepiej zaplanować i przeprowadzić skuteczną rozmowę typu cold call, ale również będziesz mógł posłuchać wielu moich prawdziwych rynkowych rozmów, przeanalizować je wspólnie ze mną i wyciągnąć wnioski. Wierzę, że takie podejście jest fair i że je docenisz tak, jak doceniło je ponad piętnaście tysięcy osób, które spotkały się ze mną na tym właśnie szkoleniu, na które już dzisiaj serdecznie Cię zapraszam.